Cześć, siema. Tu Fan Club Disco Polo z Ornety. Wielkimi krokami zbliża się 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już w niedzielę, 28 stycznia od godziny 9 do godzin popołudniowych na ulicach naszego miasta będzie można spotkać wolontariuszy i wesprzeć 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, wrzucając do puszek. A już w godzinach popołudniowych w imieniu naszego fanklubu Disco Polo zapraszam do Centrum Kultury w Ornecie na nasz występ. Nie będzie to na góralską nutę, tak jak w zeszłym roku. W tym roku zabierzemy Was w klimat lat 80. Pamiętajcie, niedziela, 28 stycznia, 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do zobaczenia, siema!